witam z tej strony Nero tutaj nowy speedpaint widzicie właśnie którego znowu główną bohaterką jest Pietrucha ponieważ tak wyszło nie wiem czy wam to przeszkadza mi to nie przeszkadza ogólnie najpierw może opowiem historię historia brzmi tak że Pietrucha moja ulubiona youtuberka wstawiła nowy film nowy speedrun bardzo Dobry to jest rekord, rekord świata ogólnie. I podczas oglądania stwierdziłam, że, że zainspirowało mnie to do wykonania rysunku. Także wziąłam swój podręczny zeszyt w kratkę, który kiedyś był zesztem do techniki mojej siostry. Wziąłam mój długopis w tęczowe futro. Długopis w tęczowe futro i Poczyniłam szkic, który ma właśnie biorę linijkę. No, tak jakby się uprzeć to 3 cm, i to jest, są trzy kreski na krzyż, ale było to moje źródło y, wiedzy na temat tego, co mam później robić w programie. I ogólnie y, to się troszkę różni od tego, co wyszło, ponieważ to miało być y, bardziej, jakby to powiedzieć, wokoło miały latać, w sensie miały latać, w nie sensie miały być tak, po prostu miały być obok. Ender Perły i proszek ten, blaze powder, tak? Nie wiem jak to się po polsku nazywa, bo ja nie gram w minecrafta po polsku, bo chyba tylko dybile gram w minecrafta po polsku. Yy, I miała być torebka i w środku miały być jakieś głupoty, ale nie wiedziałam właśnie, kurwa kot, jak mam kotowi, kotu zrobić torebkę, z której będzie widać rzeczy. Nie wiedziałam. Już kiedyś zrobiłam taki rysunek i to było, wyglądało strasznie dziwnie. I później miałam też zrobić coś takiego, że na po prostu będzie siedzieć jakby przodem i ten plecak będzie siedział obok, ale potem stwierdziłam, że nie, to jest bez sensu. I um, zrezygnowałam z tej torby, stwierdziłam, że jebać tą torbę i chuj. Um, ale jak to bardzo podobny jest ten szkic. W ogóle ten szkic, który tutaj już jest y, na, w programie zrobiony, to go zrobiłam chyba w 10 minut i no, później tylko musiałam pyskę zmienić, bo było coś niehalo był za szeroki i nie wiem, nie, wiem, nie wiem, o co mi chodziło z tym pyskiem. Yy, więc tak, pierwszy raz spotykamy się w tej serii speedpaintowej z tym, że yy, jest rysunek bez lineartu, tak? Troszkę inny. Już widzieliście takie, że takie rysuję też, ale nie widzieliście jak, więc stwierdziłam, w sumie narysowałam coś takiego i pokazała, więc zrobiłam ale żeby troszkę sobie utrudnić, bo zawsze to były takie po prostu kształty i później dopiero cieniowanie, tak? A tu jest jeszcze... Przecież nie wiem, czy to jest, żeby skomplikować, bo to jest, kurwa... Dobra, dobra, po kolei, po kolei, bo zgubię wątek zaraz. Jest włoskowanie, że tak powiem, czyli po prostu wala... W... Pff, w... Jezus mario. Watercolorem, waterbrushem, jak to się nazywało? Nie pamiętam, watercolor. Nawalanie kreskami później, po, tam gdzie ma być więcej futra, i na łatkach też, żeby się bardziej jakby miksowały. I to miało być niby, żeby to wyglądało bardziej, jakbym się starała, w sensie, że bardziej. Nie, nie powiem realistycznie, bo to nie jest realistyczne, za, za cholerę, ale nie wiem, tak, tak po prostu sobie zrobiłam. I z jednej strony fajnie, że nie wiem, próbowałam zrobić coś innego, ale z drugiej to nie wiem czy to w ogóle dało jakikolwiek efekt fajności i w ogóle jakikolwiek efekt tego po pierwsze ledwo to widać po drugie nie wiem nie wiem nie wygląda to jakoś nie wiadomo jak, no, no dobra niech będzie mm, co jeszcze mam powiedzieć jest pierwszy raz tło jeszcze go nie widzicie bo to jest dopiero czwarta minuta a ten speedpaint ma 22 chyba 20 ileś i nie wiedziałam, że on wyjdzie taki długi. W sensie jak robiłam ten rysunek, to on mi chyba zajął 2 godziny i stwierdziłam, że to wcale nie jest tak dużo, ale z drugiej strony poprzedni speed paint i poprzedni jeszcze poprzedni, te dwa poprzednie, one miały po 8 minut, ponieważ yy, jeszcze jeden próbowałam, jeden miał, ten wcześniejszy miał 8, bo specjalnie wydłużyłam ten rysunek na końcu żeby było do 8 minut, chociaż i tak na tym nie zarabiam, ale stwierdziłam, że tak zrobię. A ten, ale ten, co było dla Pietruchy ostatni, to y, miał 7 i 20 sekund, chyba, i nie wiem, ile miał. Chyba nie wiem, ile rysowałam, bo nie pamiętam. Ale tutaj akurat patrzyłam, bo chciałam. Nie wiem. Nie wiem, stwierdziłam, że mm, wow, będę to tak długo robić, że się posłam, ale potem z dwie godziny nie wiem, czy to jest tak dużo. W sensie byłam trochę zziajana pod koniec, bo już mi się nie chciało. I już byłam taka, że kurwa Maciuś jest 18 godzina, ja zaraz z psem muszę iść, jestem głodna, zjadłam synektarenkę. Chyba <noise> ja się śmieję z drugiego pokoju. <noise> nie podsłuchuj! No, i byłam zzipana, i mi się już nie chciało. Ale to zawsze mi się pod koniec nie chce, nieważne, czy to robię dwie minuty, czy pół godziny, czy pięć lat. To zawsze pod koniec mi się nie będzie chciało. No i trochę to widać po tym tle, ale z jednej strony ja w życiu bym nie zrobiła dokładnego tła, bym się prędzej chyba zesrała i zsikała naraz. Yy, ponieważ po pierwsze, to nie dla mnie. Po drugie, nie wiem, czy bym potrafiła. Po trzecie, w życiu by mi się nie chciało. I tutaj też mi się nie chciało, ale jako iż yy, sama postać była taka prosta w miarę, to tło pasuje, tak. Yy, wcześniej już robiłam podobny rysunek i to było też z pietruchą. <ścoughs> ja nie wiem, ja po prostu cię uwielbiam. Ok. I to był ten z Amogus, i tam była mnie jako duszek też. I on był podobny. W sensie też był e -line e, tło, e -line e, i lineless tło, i postać był podobny w miarę. Tylko, no, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co, nie wiem, z czym chciałam do tego dojść. Po prostu był podobny rysunek. Ok. I <laughs> um, to tło jest takie. Niby na odwal, ale niby pasuje, ale niby mi się nie chciało, bo tak było, ale niby jest ok. Nie, nie wiem, dziwne, dziwne to jest po prostu. I w ogóle nie powiedziałam o co chodzi w tym rysunku, więc tak to jest. Pietrucha podróżująca po y, czerwonym y, tym biomie netherowym, y, jej ulubionym. Y, i ulubionym i tym drugim. Ale tego drugiego niestety nie zrobiłam. Są tam grzyby. Nie wiem, czy on mówię o tych grzybach, jak jeszcze ich nie widzicie, ale dobra. I ona drepta sobie wesoło w poszukiwaniu rzeczy, które się w derze, czyli blazów i. Perełek najprawdopodobniej, i ma złote buciki i w ogóle te złote buciki to są jakieś jaja ale to też jeszcze nie widzicie, bo ja nawet nie widzę a jestem dwie minuty do przodu, ja sobie właśnie tutaj obserwuję i w ogóle ja strasznie lubię swoje to y oglądać, po prostu jestem zachwycona, w sensie nawet nie, że one są moje, tylko po prostu nie wiem, jakoś mi się dobrze to ogląda, uważam, bo to jest dobry content i nie wiem, nawet jak tam nic nie gadam, bo właśnie jak gadam, to nie wiem to jest dla mnie strasznie takie pożycz, co ja tam pierdolę jakieś dyrdymoły, nie? W ogóle to nawet zabawne nie jest, ale okej. Okay. Ale jak jest muzyczka w tle, jakieś gówno leci i ja sobie oglądam, jak sobie kreski stawiam, to jest dla mnie to strasznie ciekawe. Nie wiem czemu. Może dlatego, bo nigdy tego nie robiłam to jest moje pierwsze eterze, że ja widzę jak coś robię. Nie wiem. Nie wiem, ale strasznie jest to dla mnie interesujące. I ogólnie, jeśli chodzi o te złote buciki, to to jest największy problem tego rysunku, ponieważ one nie pasują do niczego. Ponieważ ja próbowałam... Ja mogłam je zrobić po prostu na złoto, w sensie na taki ciemny żółty. Jak zawsze robię jakieś złote rzeczy, nie? Ale stwierdziłam, że... Nie no, bo to nie wygląda jak złoto, nie? To wygląda jak żółty but. Więc... Trochę bez sensu, więc... Spróbuję zrobić złote. Więc wpisałam w Google grafika how to color gold. I znalazłam sobie tutorial, który tutaj pokazałam też. I w ogóle ten tutorial jest bez sensu, że ja go wzięłam, bo tam było, ale tam było, że jakich pędzli używać. I właśnie te pędzle to jest nie ponieważ ten speedpaint był również yy, zainspirowany y, ostatnim y, speedpaintem mojej idolki drugiej, y, pierwszej, drugiej, obie są moimi idolkami największymi, yy, Kockiego Kloca i on tam zrobił takie nie wiem czy cienie, takie po prostu kolorowanie zrobiło takie miękkie i ja stwierdziłam, ej, to wygląda strasznie tak miękko i mi się to podoba, I ja tak chcę zrobić ale właśnie widzicie, i właśnie dlatego były te włoski bo tak stwierdziłam, ej, bo to będzie wyglądać tak smooth nie, nie wygląda, ponieważ ja nie mam pędzli ja mam tylko te, które były normalnie i jeden mam zrobiony, bo były na lekcje jakieś szwy gówniane i... Ja nie mam pojęcia jak się pędzle tutaj robi, w sensie nie robi, bo ja nie chcę robić pędzli, tylko ja chcę sobie zimportować, tak. Nie wiem czy zimportować czy zeksportować, importować chyba. Tak, zimportować sobie rzeczy tam, w sensie pędzle, ale ja nie umiem. Szukałam tego wiele razy i znalazłam raz, ale tam jest tylko parę i tam było tylko parę, nie wiem czy dalej tak jest. Może sobie sprawdzę później, może kiedyś. Znaczy na pewno nie później, może kiedyś. I tam jest... I tam było parę pędzli, a tam były same gówniane jakieś i... Jedyny jaki wziąłem to był ten splash, który właśnie na początku próbowałam użyć do tego złota. I... To tam takie po prostu... Plamki farby, jakby, i ja to na tło cią za y nie zawsze. Boże, już mi się język plącze. Y często używałam, nie wiem czy na na Teraz nie używam, bo nie robię takich teł obrzydliwych, choć nie w sumie ostatnio robiłam, dobra, nieważne, ale <laughs> takie plamki. I to był jedyny pędzel, jaki stąd wzięłam. I ja nie mam pojęcia, jak to się robi. Wiem, że mogłabym po prostu wziąć jakby. Zrobi, zrobić kształt i zrobić nowy pędzel, bo wiem jak to się robi, bo nas Pan uczył na grafice. W sensie nie uczył, bo on uczył w innym programie, a ja mam inny, ponieważ Photoshop jest dla ża żałosnych osób. Mm. I nie, nie wiem, ale ja nie chcę, bo. Ja nie wiem, jak ja mam zrobić kształt. Wiem, teraz akurat patrzę na ten tutorial i tam jest ten kształt, ale w tupie to mam, nie chce mi się. Kolejna sprawa, jaką mogę poruszyć, jest taka, że jest właśnie zaraz 23, ponieważ y, zrobiłam ten y, speedpaint wczoraj. Nagrałam i narysowałam to. I to było. Skończyłam około 19, i o 19 wychodzę z, z psem na spacerki, i ja później z nim. Poszłam na spacerek i później wróciłam. I kiedy wróciłam, to jest zawsze coś takiego, że zrobicie coś i odchodzicie na chwilę, i później musicie zobaczyć, prawda? Po jakimś czasie dopiero jak to wygląda, i to jest dopiero ten końcowy wygląd, tak? Ja to zrobiłam, jak wróciłam i po prostu się. Zesrałam w majty, bo to było tak obleśne, i tutaj na końcu, bo na końcu już będzie ta dobra wersja jako zdjęcie, ale jak na speedpaint będzie jeszcze widać tą starą. I ona jest okropna, i to jest niby mała różnica, bo to jest tylko zmniejszenie krycia jednej warstwy, ale i tak to wygląda tak obleśnie, że ja po prostu cały dzień i cały dzień dzisiaj. Po prostu stwierdziłam, w ten speedpaint, nie, nie będę go ani montować, ani nic nie będę robić, niech tam zostanie i zginie w odmętach piekła, bo wygląda tak obskurnie, że nie chcę temu, tego nikomu pokazywać. Na pewno stwierdziłam, nie, no kurde, już zrobiłam to, chuj, ale jeszcze coś tam porobię z tymi warstwami, bo wiedziałam, że coś jest złego w tych warstwach, co dałam później na samą górę, na postać, żeby pasowała do tła kolorem bo by się za bardzo yy, za bardzo było biała, tak, mogę to tak łatwo powiedzieć I, no i było to okropnie zrobione za, za mocny był ten za mocny był ten za mocna była ta warstwa chociaż ona i tak była na połowie yy, opacity na połowie widoczności, ale i tak była za mocna, więc ją po prostu posprawdzałam te warstwy dzisiaj przed chwilą. Poklikałam, stwierdziłam, że ok z tą jest coś nie tak, więc ją zmniejszyłam krycie i już jest zajebiście. I taka to historia, po prostu jeden guzik. No ale cóż, trudno. Yy, jestem rozgadana, ponieważ nie wiem, nie wiem, myślałam, że nie uda mi się. Yy nagrać całego tego całego gadania na całe 20 minut ale jednak się okazało, że chyba dam radę Teraz już jest 15 a myślałam, że nie dam rady, no ponieważ jak miałam 8 minut, to nie dawałam rady gadać a teraz mam 20 tak ponad, więc myślałam, że będzie lipa ale jednak nie ma lipy, ponieważ ten rysunek wywołał we mnie wiele emocji nie wiem, nie wiem po prostu tyle. Yy, nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. W następnym tygodniu, najprawdopodobniej, w sensie jeszcze się nie pytałam, ale tak chcę, tak postanowiłam sama sobie, yy, że w na następnym tygodniu yy, jako największe fanki yy, serii Back to School razem z Chodzkim klocem będziemy już łazić po sklepach i oglądać głupoty, chociaż... Bo z tym Ja strasznie lubię sobie oglądać jakieś głupoty i kupować do szkoły, chociaż one często nie są do szkoły. Bo ja po prostu jestem, jestem rysowniczką, więc takie papiernicze rzeczy to, to są dla mnie też nie tylko do szkoły, ale też głównie do po prostu robienia swojej rzeczy. Więc ja lubię sobie pokupywać jakieś głupoty i je sobie trzymać w szufladzie ponieważ nigdy ich prawie nie używam, ponieważ nie rysuję po prostu tyle. Mm, I z następnego nie będziemy sobie chodzić po sklepach, ponieważ stwierdziłam, że zawsze chodziłyśmy do Aohana, Zawsze czyli raz. Chyba, czy dwa. Nie no raz. Raz byliśmy w Aohanie na, na tej okazji back to school i... Wałchanie jest co roku to samo i to jest strasznie żałosne uważam. W sensie centralnie wszystko. Tam się nic nie różni. Dobra, piórniki się różnią. Piórniki są co roku inne, chociaż też zależy. Niektóre są te same pewnie. Tylko ja nie zwracam na nie uwagi, bo ja zwracam uwagę na piórniki tylko ze słodkimi pieskami. Mm. No, i oglądałam gazetki. Internetowe, ponieważ ja mieszkam na takiej wsi, że tu dostaję tylko gazetkę z netto, bo nie ma tu innego sklepu, mm, więc oglądam internetowe i stwierdziłam, że w Biedronce zawsze są zajebiste rzeczy. i ja chcę iść do Biedronki, ale z drugiej strony, jak idziesz do Biedronki po rzeczy do szkoły, to to jest strasznie trochę takie w sensie. Idziesz i przynosisz do kasy długopis czy zaszyty nie? że to, to jest trochę dziwne, no ale... No. Ale, no, no zrobimy to. Ja jestem w stanie to zrobić co tam jeszcze. Nie wiem, mam nadzieję, że następny tydzień będzie bardzo ciekawy i owocny w, w nasze spotkania, ponieważ ja się kocham spotykać z ockim klocem, ale my zawsze robimy to samo. Po prostu siedzimy na ławce i gadamy. I później ja marudzę, że chcę iść gdzieś, yy, na inny przystanek usiąść, bo będę miała. Bo, bo tak sobie wymyślam, i później się kłócimy, i później w końcu staję na tym, że ona. Już nie w sumie nie. Nie wiem w sumie, kto zawsze wygrywa. <grywa> chyba zależy, An, ok okej. Ostatnio chyba ja wygrałam. Dobra, bo pierdolę strasznie. Kocham się z nią spotkać, ale po prostu kurwa zawsze później nie wiemy co robić. Więc mam nadzieję, że Back to School da nam kopa do działania i będziemy mieć co robić, ponieważ ja tęsknię bardzo za moimi przyjaciółmi. Jednego przyjaciela mam tylko w szkole, czyli tego, którego rysuję właśnie, ponieważ jest strasznie żałosny. Ja, ja potrzebuję spacerów. Jestem jak pies. Potrzebuję spaceru, pooglądania ludzi w mieście. Nie wiem, nie wiem, nie wiem co mi chodzi. Po prostu potrzebuję. Potrzebuję. Potrzebuję robienia czegoś. A ja nic nie robię. Jedyne moje wyjście, moje po prostu działanie w ciągu dnia to jest wyjście z psem. I tyle. Albo jak zjedziemy gdzieś. Ale to jest rzadko. Dzisiaj byłam w, w, z okazji niedzieli. Byłam mm, z rodzinką na Bubble Tea. I niby było dobre, ale z drugiej strony to był shake, ale był z lodu. Tak i głównie nie był zmiksowany, ale nie mogę mieć, być, być... Nie wiem, po prostu nie chcę być niemiła dla tego typa, co mi to robił, bo ja widziałam, że on się śpieszył i ja i tak czekałam długo, jak on miksował to gówno i nie wiem, przykro mi się zrobiło, jak czekałam, tak? I w ogóle byłam zestresowana w chuj, bo myślałam, że oni zapomnieli o mnie i mi tego nie zrobią. Już chciałam iść do mamy i powiedzieć nie robią mi, Ale jednak usłyszałam, że ktoś tam coś gadał. I... trochę ochłonęłam, ale i tak srałam, bo ja jestem debilką. Byłam na wsi u dziadka przez tydzień i wróciłam niedawno i... atrakcją wiejską były krowy oraz koń. Oraz y, sklep, który mamy również u nas w mieście, ponieważ jakby kurwa sklep jak sklep, w którym kupiłam sobie kotka w plastelinie i uważam, że to jest zakup bardzo dobry i kiedy nie mam nic ro co robić przed komputerem, jak coś oglądam, to sobie ściskam plastelinę i uważam, że to jest zajebisty pomysł zajebista rzecz i... i nie wiem po co ludzie sobie jakieś, jakieś nie wiem, popity kupują, jak sam mogą, kurwa nie wiem ciastolinę połgniatać uważam, że to jest zajebiste i kotki są strasznie upośledzone i są bardzo specyficzne nie, nie podobają mi się szczerze ale kupiłam, kurwa dwa, kupiłam buteleczkę mleka dla Gigi <grym> Widziałam tak jak kurwa Devin i kupiłam bliźniaków. I oboje są, w sensie oboje, oby troje są y, strasznie upośledzeni. W sensie nie wiem, uważam, że koty to są bardzo ładne zwierzęta i nie wiem czemu tak strasznie dziwnie zostały przedstawione. Czuję się trochę oszukana tym, chociaż wiedziałam, jak one wyglądają, bo... Ja się znam. W ogóle kończy mi się już... Już się zaraz filmik kończy, więc to jest wszystko, co mam do powiedzenia dzisiaj. Kurde, sej, pogadałam, pogadałam zajebiście. Dziękuję wam, bo nie miałam do kogo mordy otworzyć. Więc żegnam. Życzę miłej niedzieli. Nie wiem, czy to w niedzielę prześlę, prawnie już nie. No to miłego tam poniedziałku.